Ogromnym plusem kalisteniki jest to, że treningi możesz wykonywać w domu. Nie ma co ukrywać, że jednak na pewnym etapie swojego procesu treningowego będziesz po prostu potrzebował dokupić sobie jakiś podstawowy sprzęt. W tym filmie nie będę Ci pokazywał dokładnie, jakiej marki powinieneś kupować produkty, ale ogólnie przedstawię Ci, jakie rzeczy powinieneś sobie kupić na samym początku swojej drogi z kalisteniką, a jakich raczej powinieneś unikać. No i co najważniejsze, kupienie naprawdę dobrego sprzętu nie wiąże się z wydatkiem nie wiadomo jakiej dużej ilości pieniędzy, a daje nam ogromne i wręcz nieograniczone możliwości treningowe. Zapraszam do oglądania. Pierwszym przyrządem, w który na pewno powinieneś się zaopatrzyć, to drążek. I mamy tutaj kilka takich opcji, w jaki sposób możemy sobie ten drążek w domu zamontować. Pierwszą opcją jest klasyczny drążek w futrynie drzwi. Ten drążek jest chyba najtańszy ze wszystkich możliwości, ponieważ ceny zaczynają się mniej więcej od 50 zł. Taki drążek ma kilka plusów i kilka minusów. Jednym z plusów jest to, że możemy wykonywać na nim wiele ćwiczeń, ponieważ nie mamy tego ograniczenia w postaci na przykład ściany przed nami czy za nami. I możemy też wykonywać jakieś ćwiczenia na dole w futrynie drzwi i po prostu z zawieszoną gumą na drążku. Na przykład możemy wtedy wykonywać plancha z odciążeniem i właśnie z gumą na biodrach. Ale minusem jest to, że podciąganie na takim drążku jest dosyć niewygodne, szczególnie dla osób wyższych, a nawet jeśli nie jesteś specjalnie wysoki, to też to może być problemem, ponieważ nie możemy wykorzystać tego pełnego zakresu ruchów, ponieważ po prostu nas ogranicza ta futryna drzwi. Kolejną taką opcją, naprawdę wartą rozważenia, jest drążek montowany na ścianie. Tutaj już nie mamy tego problemu z zakresem, o ile nie ogranicza nas sufit, i naprawdę możemy się podciągać wysoko do klatki. No ale minus jest taki, że mamy ścianę. Jeśli chcielibyśmy robić takie ćwiczenia jak skin the cat czy nawet back lever, no to może być to problematyczne, ponieważ jest właśnie ściana. I tutaj warto rozważyć sobie kupienie takiego drążka, który ma odpowiednie parametry i jest w taki sposób dopasowany, że wiecie, że nawet jak będziecie robić back levera czy front levera, to on jest odpowiednio daleko od tej ściany. Kolejną opcją jest drążek bezmontażowy w futrynie drzwi. Widziałem właśnie taki produkt w internecie, nie wiem za bardzo, jak to działa, ale wiem, że coś takiego właśnie jest i wydaje się to naprawdę fajną opcją, ponieważ no właśnie jest bezmontażowy, jak sama nazwa wskazuje, i jak widzicie na zdjęciu nie blokuje nas ten zakres ruchu i możemy naprawdę tutaj wysoko się podciągać. Więc ta opcja jest naprawdę fajna. I wracając jeszcze do drążka przy ścianie, tam cena mniej więcej zaczyna się od 100 zł, ale polecałbym coś droższego, solidniejszego w tej kwestii. A jeśli chodzi o drążki bezmontażowe, to cena się zaczyna mniej więcej od 100 zł. I ostatnią opcją, chyba jedną z lepszych, jest drążek wolno stojący.
Minusem jest oczywiście to, że zajmuje najwięcej miejsca z tych wszystkich drążków, ale plusem jest to, że możemy wykonywać na nim najwięcej ćwiczeń. Oczywiście nie będziemy mogli robić na nim dynamiki czy nawet muscle-upów, po prostu będzie niewystarczająco stabilny, ale tak naprawdę takich ćwiczeń na żadnym z tych drążków nie będziemy mogli wykonywać, więc drążek wolnostojący jest chyba najlepszą opcją, ponieważ też daje nam dużą swobodę wykonywania tych ruchów, ale jest jednocześnie najdroższy, ponieważ najtańszy drążek, jeśli się nie mylę, mniej więcej kosztuje 380 zł na polskim rynku, a te droższe to już nawet jest 600, 700, 800 zł. Tak więc tyle w temacie, jeśli chodzi o drążek. Drugi, równie ważny sprzęt, który powinieneś kupić, to poręcze do dipów. No i teraz jak te poręcze dobrze wybrać, ponieważ ich jest naprawdę dużo w internecie i możemy się w tym wszystkim pogubić, ponieważ one mają różną wysokość, czasami są połączone ze sobą, czasami są oddzielne i no nie wiadomo, które są najlepsze. Więc jeśli chodzi o wysokość, wydawałoby się, że czym wyższe, no tym lepsze, ponieważ nie będziemy szurać tymi nogami o ziemię. No niekoniecznie, ponieważ czym wyższe te poręcze, tym z mojego doświadczenia one są mniej stabilne. Więc to jest właśnie ten minus. No i też może nam się wydawać, że właśnie nie będziemy tymi nogami dotykać ziemi i tak dalej. Trochę to nieprawda, ponieważ te poręcze naprawdę by musiały być wysokie, żebyśmy nie zahaczali tymi nogami o ziemię. A nawet jeśli one mają 80 ponad centymetrów, czy nawet 90, no to i tak kończy się tak, że te nogi po prostu musimy uginać podczas robienia dipów, więc ta wysokość nie ma tutaj aż tak dużego znaczenia, jak możemy sobie wyobrażać. Oprócz tego unikałbym tych poręczy, że tak powiem, kwadratowych. One często też mają dosyć krótkie te nóżki i przez to są naprawdę niestabilne. Ja kiedyś właśnie miałem takie jedne, no i za bardzo się nie dało nic na nich wykonywać, nie wspominając już o jakimś staniu na rękach czy jakichś trudniejszych elementach, no bo one się po prostu całe gibały i nawet podczas robienia dipów po prostu te poręcze uciekały. I dlatego właśnie tych poręczy bym unikał, a zamiast tego wybrałbym jakieś niższe, stabilniejsze i te takie z zaokrąglonymi końcami. One z mojego doświadczenia są bardziej stabilne, a znowu ta wysokość nie ma takiego dużego znaczenia, więc te będą znacznie lepszym wyborem. No i jeśli chodzi o poręcze do dipów, to ceny zaczynają się od 200 zł mniej więcej i tak naprawdę nie ma co celować w jakieś droższe. Wiadomo, że są, ale to też nie ma aż takiego dużego znaczenia. Myślę, że jak poszukacie, to naprawdę znajdziecie jakąś fajną okazję. I w sumie taka ostatnia obowiązkowa rzecz do treningów to po prostu gumy oporowe. Ja nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, treningów bez gum oporowych, ponieważ przydają się one zarówno przy rozgrzewce, jak i przy części głównej. Ponieważ jeśli nie potrafimy się jeszcze podciągać, jeśli nie potrafimy robić plancha, fronta czy jakiegokolwiek innego ćwiczenia, to gumy zawsze tak naprawdę mogą nam pomóc, odciążyć nas i tak naprawdę to ćwiczenie już możemy ćwiczyć tylko że właśnie z odciążeniem, a to naprawdę bardzo dobrze pomaga w procesie treningowym i w szybszym osiąganiu naszych celów, więc gumy absolutnie obowiązkowo. No i polecam właśnie na start kupić sobie taki zestaw gum, żeby od razu mieć i tę najcieńszą gumę, i tę taką średnią, i średnią cienką. Taki zestaw naprawdę nam da ogromne możliwości i 4 takie gumy w takim jednym pakiecie można mniej więcej kupić za 60-70 zł już, więc jest to naprawdę spoko cena. No i taka właśnie jeszcze rada dla Was, że jeśli chodzi o kupienie drążka i myślę, że przede wszystkim poręczy, to warto sobie popatrzeć po prostu te oferty na OLX-ie czy na jakimś innym tam portalu, ponieważ to naprawdę może wyjść wtedy dla nas taniej. No jeśli chodzi o gumy, to wiadomo, że lepiej kupić nowe, ponieważ gumy też się zużywają i myślę, że po paru latach po prostu będzie trzeba kupić też nowe. Ja też już te gumy po prostu musiałem wymieniać, bo tu jakaś pękła, tutaj się zużyła i to faktycznie lepiej kupić nowe. Ale jeśli chodzi o poręcze, no to jest tak naprawdę kawał metalu i jeśli wiemy, że kupujemy jakiś solidny sprzęt, to czemu nie możemy kupić używanego? No i podobnie z drążkiem, chociaż no też wiadomo, że drążek może lepiej by było, gdyby był nowy, ale przy poręczach warto właśnie się rozejrzeć gdzieś po czymś używanym. I zobaczcie, że tańsza wersja drążka, mniej więcej 100 zł, używane poręcze też może by znalazł za 100 zł i zestaw gum oporowych za 70 zł. Zamykamy się mniej więcej w 300 zł. To nie jest mało, ale jednocześnie nie jest dużo, a patrząc na to, że taki sprzęt posłuży nam naprawdę na lata i da nam nieograniczone możliwości treningowe, to sądzę, że naprawdę warto coś takiego zainwestować. Stworzyłem też system treningowy dla osób początkujących, rozpoczynających swoją przygodę z kalisteniką i właśnie, żeby wykorzystać pełnię możliwości tego systemu, to tam będzie potrzebny drążek, poręcze i gumy oporowe. Nic więcej, więc jeśli jesteś zainteresowany, to link w opisie. Jak już skompletujesz ten sprzęt, o którym Ci teraz opowiadałem, to możesz się rozejrzeć za jakimiś dodatkowymi akcesoriami. Pierwszą rzeczą, na którą na pewno zwróciłbym uwagę, to paraletki. I paraletki drewniane lub metalowe. Ważne, żeby paraletki miały odpowiednią grubość tego drążka, tego uchwytu, ale też nie ma znaczenia za bardzo, czy one są długie, czy one są krótkie. Tak naprawdę i takie, i takie będą wygodne. Przede wszystkim unikałbym uchwytów do pompek, tak one są często nazywane, plastikowych. One mogą szybko nam się rozwalić, zużyć, pęknąć, więc raczej bym ich unikał. One też często mają taki dziwny kąt nachylenia, nie wiadomo po co. I przez to już raczej takie elementy jak stanie na rękach, no po prostu nam odpadają. Więc jeśli paraletki, to metalowe albo drewniane. Kolejnym sprzętem godnym zainteresowania są kółka gimnastyczne. One dają naprawdę dużo możliwości treningowych i o ile mamy je gdzie przywiesić, to naprawdę warto je sobie kupić. I jeśli byście interesowali się kupnem TRX-a, To od razu powiem Wam, że lepiej po prostu kupić te kółka gimnastyczne, ponieważ na nich zrobicie wszystkie te same ćwiczenia co na TRX-ie, tylko będziecie mieli jeszcze więcej możliwości, ponieważ będziecie mogli robić jakieś dipy na kółkach, a potem nawet uczyć się Iron Crossa. I na koniec taki, można powiedzieć, smaczek. Ostatnio na internecie widziałem takie dziwne uchwyty do pompek, że możemy sobie ustawić właśnie te uchwyty w dowolnej konfiguracji i wtedy w zależności gdzie sobie tam je ustawimy, to różne pokazuje nam partie, jakie będziemy ćwiczyć. No moim zdaniem jest to dosyć bez sensu, ponieważ możemy kupić sobie po prostu paraletki drewniane i robić dokładnie to samo bez żadnej planszy i nie będzie dla nas to robiło żadnej różnicy, plus paraletki będą łatwiejsze w przenoszeniu i dadzą nam większe możliwości treningowe, ponieważ znowu będziemy mogli sobie stawać na nich na rękach i ustawiać je sobie jak chcemy, czy to bardzo szeroko, czy to bardzo wąsko. No a już na takiej planszy takiej możliwości nie mamy. Zdecydowanie lepiej kupić sobie po prostu paraletki. Jest to pewniejsza inwestycja i da nam większe możliwości. Na sam koniec jeszcze przypomnę, że w linku w opisie macie do odebrania darmowy e-book Efektywny trening kalisteniki. I to by było wszystko w tym filmie. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że rozjaśniłem Wam w głowie, jaki sprzęt sobie kupić, a jakiego raczej unikać i jak to wszystko wygląda cenowo. Dzięki bardzo i cześć.